Mimo że zwiastuna do Jurassic World Odrodzenie dalej nie ma, to raczej nie ma co narzekać na brak informacji. Z zaskoczenia do sieci trafiły nowe zdjęcia i artykuł ujawniający nam więcej detali z nadchodzącego filmu oraz pośrednie potwierdzenie, że plany na przyszłość filmowej marki są naprawdę spore. Reżyser Gareth Edwards, znany z filmów Godzilla i Łotr 1, zabrał Scarlett Johansson, Jonathana Baileya, Mahershala Aliego, Ruperta Frienda i resztę obsady na zdjęcia do Jurassic World Rebirth w Azji Południowo-Wschodniej, konkretniej do Tajlandii. Gareth opisuje otoczenie jako bardzo pierwotne, co jest właśnie tym, czego powinniśmy oczekiwać od filmu wypełnionego dinozaurami. Oprócz obszernych lasów, Odrodzenie kręcono również na terenach rzecznych i bagiennych. Kiedy badaliśmy te tereny, zobaczyliśmy ogromne jadowite węże wodne, które musieliśmy złapać. Utrzymaliśmy to w tajemnicy przed aktorami, którzy spędzili cały dzień w tym samym obszarze. I były też gigantyczne pająki, które były jadowite i znajdowały się na skraju drzew. Do nakręcenia scen na oceanie ekipa udała się na Maltę. Edwards wspomina o kilku wodnych stuntach, które musieli wykonać w zbiorniku oraz sporej ilości łodzi. Gareth Edwards dodaje, że to prawdopodobnie jego ostatni film, który kręcił w oceanicznych warunkach ze względu na trudność takiego przedsięwzięcia. Cieszę się, że wytrwaliśmy do końca, ale myślę, że wszyscy aktorzy przeszli przez równie szaloną podróż, co bohaterowie filmu. Te bardzo wymagające fizycznie, czasami bliskie śmierci doświadczenia dawały sporo satysfakcji. Te miejsca były częścią podejścia powrotu do podstaw. Jak sugeruje tytuł, kolejna kontynuacja Jurassic World, która trafi do kin 2 lipca 2025 roku, jest swego rodzaju odrodzeniem tej serii. Nie żeby takowe było potrzebne, poprzednie trzy odsłony zrobiły po miliardzie dolarów. Zespół odpowiedzialny za Jurassic World Rebirth ma nadzieję odtworzyć magię klasycznego filmu Stevena Spielberga z 1993 roku, kręcąc go w prawdziwych lokacjach, z mniejszą ilością blue screena i dość prostą, ale wciągającą historią z nowymi głównymi bohaterami. Nie mogę wypowiadać się w imieniu Universal, ale w pewnym sensie film sprawia wrażenie otwarcia nowej trylogii. Nie jestem pewien, jakie mają plany, ale Odrodzenie wygląda jako początek zupełnie nowego rozdziału w tej serii. Dla mnie to gigantyczny list miłosny do Stevena Spielberga i jego wcześniejszych filmów. Są w tym filmie momenty, które bardzo przypominają mi Szczęki, takie kultowe aspekty jego filmów, z którymi dorastałem. To w zasadzie mała przygodowa odyseja przez tę wyspę, historia o przetrwaniu. Johansson, Ali i Bailey to w zasadzie nowe twarze Jurassic World. 5 lat po wydarzeniach z Dominion, w których dinozaury mieszały się z ludźmi na całym świecie, te prehistoryczne stworzenia wymierają. Obecna planeta okazała się niegościnna dla prehistorycznych gatunków, z wyjątkiem małego regionu w tropikach wokół równika, gdzie obecnie gromadzi się kilka takich właśnie prehistorycznych stworzeń. Właściwie Większość takich gatunków, które jeszcze przetrwały. Trzy najbardziej kolosalne dinozaury lądowe, morskie i powietrzne w tej biosferze posiadają materiał genetyczny cenny dla firmy farmaceutycznej, która ma nadzieję wykorzystać DNA dinozaurów do stworzenia leku ratującego życie ludzkości. Zora Bennett, którą Edwards opisuje jako specjalistkę od operacji specjalnych i byłą agentkę CIA, zostaje zatrudniona przez wspomnianą korporację do infiltracji regionu i wydobycia DNA z dinozaurów. Ma braterską więź z Duncanem Kincaidem, jej najbardziej zaufanym sojusznikiem, który dowodzi statkiem ich zespołu. Bailey to paleontolog dr Henry Loomis. On to jest w ogóle poza swoim środowiskiem, jeśli chodzi o wojskowy element misji. Czuje się bardzo komfortowo podczas wykopalisk i wypraw, ale nie w obliczu ryzyka życia i śmierci, w jakie wpadają Kincaid i Zora. Edwards porównuje dynamikę tria z Odrodzenia do Brody'ego, Hoopera i Quinta ze Szczęk, granych w tym klasyku Spielberga przez Roya Scheidera, Richarda Dreyfusa i Roberta Shawa, różnych jednostek polujących na prehistoryczne stworzenie. To taki trójkąt między trzema różnymi, nakładającymi się na siebie postaciami. Między nimi jest dużo zabawy, rywalizacja, kto jest alfą w grupie. Takie pytanie, powiedzmy, pada przez całą tutaj przygodę. Będziemy obserwowali, jak ta trójka ze sobą tak właśnie rywalizuje, żeby pokazać, że o nie, to ja jestem alfą, a nie, jednak ja jestem. I tak powinno to wyglądać przez pewną część filmu. A przynajmniej ja to tak rozumiem. Facet spacerujący po mokradłach w koszuli z białym kołnierzykiem to Martin Krebs, przedstawiciel firmy farmaceutycznej, który przybył na miejsce, aby zadbać o jej interesy. Ale nie jest on stereotypową postacią korporacyjną. Rapert ma w sobie coś z Jamesa Bonda, powiedział Gareth Edwards. Wszyscy próbowali grać trochę wbrew stereotypom. Zakrętem w tej historii napisanej przez Davida Koeppa, autora oryginalnego Jurassic Park, jest to, że zespół Zory otrzymuje sygnał Mayday z cywilnej łodzi, która wywróciła się w wyniku ataku. Mozazaur? Megalodon? Może? Tak więc, oprócz wykonania tej niebezpiecznej misji, załoga Zory musi teraz martwić się o bezpieczeństwo rodziny Delgado, granej przez Manuela Garcia Ralfo, Lunę Blaze, Davida Iacono i Audrey Mirandę. Oczywiście wszystko idzie nie po myśli głównych postaci. Sytuacja rodem z Zaginionego Świata i Jurassic Park 3. Edwards opisuje też, powiedzmy, przebieg fabuły, to jak się ogląda ten film. Według niego, kiedy już sama fabuła, przygoda się zacznie, to film nie odpuszcza aż do napisów końcowych. Przyjemność oglądania polega na pościgu, ucieczce, strachu, horrorze, zaskakujących zwrotach akcji w całej fabule. Brzmi to trochę jak Obcy Romulus, do którego wiele razy nawiązywałem w materiałach o Rebirth.
I to jest oczywiście zaleta dla mnie, tutaj powiedzmy komplement z mojej strony, ponieważ Obcy Romulus to jest naprawdę świetne widowisko moim zdaniem. Ale dobrze, przejdźmy dalej do pewnej ciekawej wypowiedzi. Edwards ma własną misję, a raczej miał przy tworzeniu Jurassic World Rebirth. Uchwycić istotę tego, co kochał w Jurassic Parku Spielberga, kluczowym dziele kinematografii, które miało natychmiastowy wpływ na karierę Edwardsa jako filmowca. Zdecydował się pracować nad efektami wizualnymi częściowo w wyniku swoich doświadczeń właśnie z tym filmem, w sensie Jurassic Parkiem, który był liderem w grafice komputerowej. Ale Edwards czuje, że zgubiliśmy się po drodze w wyścigu zbrojeń do coraz większego widowiska. Jurassic zawierał w rzeczywistości tylko kilkadziesiąt ujęć efektów wizualnych, a jest to przecież tak potężny film. Więc przy odrodzeniu próbowałem powrócić do wszystkich tych sztuczek i pomysłów, które tworzą napięcie i suspens. Chciałem po prostu stworzyć to uczucie, które miałem, gdy byłem młody, kiedy byłem pod wrażeniem Jurassic Parku właśnie. Wiemy już całkiem sporo o najnowszym rozdziale serii Jurassic, ale została nam jeszcze wisienka na tym prehistorycznym torcie, a mianowicie nowe zdjęcia. Zacznijmy więc od zdjęcia na bagnach. Bagnach, które są dosyć rozległe, co widać na zdjęciu tej lokacji. Chociaż ten segment jest dużo płytszy i dopiero później nasi bohaterowie będą musieli użyć łódek, aby przedostać się dalej. Nie zdziwię się, jeżeli na bagnach będzie żył spinozaur, który prawie na pewno powróci w odrodzeniu, o czym opowiem więcej w kolejnym filmie na tym kanale. I czy możemy poświęcić chwilę na wychwalenie tego, jak wizualnie jest zrobione to zdjęcie? Gareth Edwards słynie z dobrze wyglądającej produkcji, ale przez brak Greiga Frasera, który pracował przy Łotrze 1, przy Twórcy i też pracował przy The Batman i Dune, to nie liczyłem na coś spektakularnego bez jego udziału. A jednak mimo wszystko to zdjęcie no nie jest jakieś fantastyczne, ale jest to ogromny krok w przód względem Dominion. Wracamy do poziomu wykonania z Upadłego Królestwa, ale z klimatem trylogii Parku. Jakim cudem ten film łączy same zalety serii? Nie wiem i nie muszę, wystarczy, że to widzę. Wróćmy jednak do analizy. Za postacią Zory Bennett widać tajemniczą skrzynię. Widać ją na aż trzech zdjęciach, więc pewnie jest to jakieś przenośne narzędzie operacyjne, w którym trzymane będą próbki DNA. Drugie zdjęcie przedstawia nam Zorę i Henry'ego w centrum operacyjnym, jakim jest łódź widoczna na zdjęciach zza kulis. Henry patrzy na Zorę dosyć wrogim wyrazem twarzy, co może sugerować pewne tarcia pomiędzy drużyną. W centrum wydarzeń za to znajduje się też skrzynia, w której dalej nie wiadomo, co się znajduje.
Poza tym spędziłem dobre 15 minut, wiem, bardzo dużo, na analizowanie mapy pod skrzynią, ale do niczego nie doszedłem. Jeżeli jest to mapa wyspy, to wątpię, że trafimy na Muertę, ale za mało widać, żeby dosadnie tak stwierdzić. Na zdjęciu trzecim powraca główna postać Odrodzenia, czyli wysoka trawa. Sądząc po wyrazach twarzy trójki postaci, dochodzę do konkluzji, że patrzą na zauropoda. Prawdopodobnie tytanozaura, który według plotek jest jednym z trzech poszukiwanych stworzeń. Na niestety ostatnim zdjęciu widać, jak Zora Bennett biegnie gdzieś z tajemniczą skrzynią czy też walizką. Niestety poza pojazdem będącym w tle ciężko cokolwiek wywnioskować. Nie wiemy dlaczego i jak Zora znalazła się w takiej sytuacji. To wszystko w tym materiale. W przyszłym tygodniu pojawi się materiał z dokładnym omówieniem wszystkich prawdopodobnych lub potwierdzonych gatunków, jakie pojawią się w Jurassic World Odrodzenie. Pod lupę wezmę jedynie pewne źródła, więc lista będzie różnić się od tej z ostatniego materiału o plotkach, wyciekach i takich tam. Tymczasem to by było na tyle. Mówił do Was Adison. Do usłyszenia w kolejnych materiałach i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.